Na niezwykłe znalezisko trafił mieszkaniec Węgorzewa. Spod podłogi szkoły w Kutach budowlańcy wydobyli stare papiery. Okazało się, że to literacki skarb.
Archiwalia z ostatnich trzystu lat ewangelickiej parafii Kuty.
Zdjęcia trzystuletnich dokumentów można oglądać na wystawie Odnaleziony skarb w Muzeum Tradycji Kolejowej w Węgorzewie. W gablocie widzimy również oryginalne starodruki.
Książki pochodzą właśnie z tej Izby Regionalnej w Kutach, zebrane przez Tressenbergową. Wtedy pan Antoni Kosakowski przy, przyniósł jej kancjonał, córka pani Lalowej przyniosła Biblię i tak dalej. Oni nieśli te swoje księgi, które zawsze powinny być w domu, nieśli do klubu, do Kut, do biblioteki.
Trzystuletnie książki znajdowały się w zbiorach bibliotekarki Jadwigi Tressenberg. Dokumenty zaś pochodzą z archiwum parafialnego w Kutach. Kościół luterański wybudowano tam w szesnastym wieku. W tym samym stuleciu w osadzie powstała szkoła. Parafia przestała istnieć w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, kiedy zaczęto ewakuować ludność z terenów dawnych Prus Wschodnich.
Ewakuujący się nie mieli możliwości zabezpieczenia archiwum parafialnego, które było ogromne, i gdzieś go schowano. Dlatego po wojnie, kiedy już tworzyła się szkoła w Kutach, powstawały różne instytucje, ludzie osiedli, Mazurki mówiły, Mazurzy mówili Tressenbergowej, że jest gdzieś archiwum parafialne, nikt nie wiedział gdzie. Szukano daremnie i w gruzach kościoła, no wszędzie, i młodzież, i dorośli, nie było. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, kiedy usuwano niepotrzebną przybudówkę przy szkole, ze stropu wysypały się dokumenty powiązane sznurkami, drukowane, pisane po polsku, po niemiecku, po łacinie, trochę po francusku. Były tam rękopisy Boreckiego i Pisańskiego, niesamowite znalezisko. Przeciekło to do prasy i natychmiast zjawiło się archiwum olsztyńskie i zarekwirowało cały ten zbiór.
Dokumenty znalezione w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku były tylko częścią archiwum. Kolejną porcję starodruków znalazł Arkadiusz Malec ze Stowarzyszenia Wędruż.
Panowie budowlańcy wyszuflowali, to tak brzydko mówię, wyszuflowali te dokumenty razem z gruzem na zewnątrz, na śmietnik i, był, i byłby ten skarb przepadł. Ale przechodził człowiek, który wiedział, co to, co to znaczy stary papier. Dlatego zrobiliśmy tę wystawę, żeby ludzie wiedzieli, że starych papierów się nie wyrzuca.
Następnie dokumenty zostały wyczyszczone przez pracowników Muzeum Tradycji Kolejowej w Węgorzewie. Potem przekazano je do Muzeum Historycznego w Ełku. Na wystawie widzimy zdjęcia archiwaliów. Historia wiąże się z postacią Jadwigi Tressenberg, autorki opowieści mazurskich, książki napisanej na podstawie podań ludowych.
Jadwiga Tressenbergowa, nauczycielka i bibliotekarka, uczyła wszystkich nie tylko czytać, ale historii tej ziemi, nawet Mazurów. Mazurów została tu garstka tylko. I ona pierwsza na terenie powiatu węgorzewskiego założyła izbę regionalną. Nazwała ją Izbą Pamiątek Polskości.
Po drugiej wojnie światowej ludzie na Mazurach byli skłóceni. Pojezierze i Warmię zamieszkiwali Niemcy, polscy repatrianci i ludność rodowita, czyli Mazurzy. Jadwiga Tressenberg starała się zmniejszyć podziały między ludźmi w swojej okolicy.
Ona jakoś tak potrafiła tę ludność okoliczną zintegrować, przytulić, że tak powiem, że wszyscy pomalutku szli do świetlicy, potem to była biblioteka, utworzono eksperymentalny dom kultury w Kutach, był tam klub, klub rolnika, to też była nowość. Kluby były pod obstrzałem opinii publicznej. Bywało tak, że i okna tłuczono, bo to nie wiadomo, co za bezeceństwa się dzieją w takich instytucjach.
Jadwiga Tressenberg szukała śladów polskości na Mazurach. Swoją działalnością na rzecz społeczeństwa zaskarbiła sobie zaufanie Mazurów i dzięki temu poznała wiele lokalnych legend. Opisała je w książce Opowieści mazurskie. Ponadto zapoczątkowała kolekcję starodruków, które znaleziono w szkole w Kutach.
W klubie w Kutach była gablota, proszę popatrzeć, pokażę, w której, do której przynoszono starodruki. Ci Mazurzy, którzy ocaleli, mieli u siebie święte księgi. Tutaj panował protestantyzm. Protestanci uważają, że człowiek powinien uczyć się religii w języku ojczystym. Poza tym każdy wyznawca powinien przeczytać chociaż kawałek tekstu Biblii codziennie. I Biblię, kancjonały, postyle, wszystkie te święte księgi były w rodzinach od pokoleń. Tressenbergowa zmarła w dwa tysiące czwartym roku. Nigdy się nie dowiedziała, że znaleziono dalszą część, a ona uparcie szukała właśnie tych dokumentów. I pół wieku po tym pierwszym znalezisku odkopano właśnie to, co tutaj jest. Tu są fragmenty znaleziska, bo nie sposób wszystkiego pokazać, ale są druki, są reskrypty królewskie, zarządzenia królewskie z tysiąc siedemset trzydziestego siódmego roku. Było ich kilka, pokazujemy dwa. W jednym król Fryderyk pierwszy gani lichwiarzy, że dręczą biednych ludzi w czasie głodu, a Fryderyk drugi gani parafian, że nie chcą wyłapywać dezerterów.
Wystawę Odnaleziony skarb możemy oglądać w Muzeum Tradycji Kolejowej w Węgorzewie jeszcze do soboty dwudziestego piątego listopada.